Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube. Dostałem możliwość przetestowania dysku od firmy Western Digital My Passport for Mac i chciałbym właśnie w dzisiejszym filmie kilka słów o nim powiedzieć. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy sobie od może nieco mniej ważnej sprawy, a mianowicie od wyglądu tego urządzenia. Natomiast dla niektórych wygląd ma znaczenie ze względu na to, że czasami chodzimy z takim dyskiem, a czasami po prostu leży gdzieś na widoku i chcemy mieć ten komfort, że jak go położymy, to nie musimy się tak naprawdę za niego wstydzić. Jak widzicie, urządzenie jest w dość minimalistycznym stylu wykonane. I tak, obudowa jest pokryta plastikiem, u góry mamy czarną płytkę, natomiast z boku mamy srebrną ramkę. Tutaj macie oczywiście informację, że to jest My Passport for Mac. Z boku tutaj macie kabel do podpięcia, do synchronizacji jakby danych, z wejściem oczywiście do podłączenia do tego kabla. Tutaj z kolei macie małą diodę, która sygnalizuje o tym, czy odbywa się transfer, czy dysk jest podłączony, więc też macie jakby po prostu informację o tym, co się dzieje z tym dyskiem. Na spodzie tego urządzenia macie mniej lub bardziej ważne informacje oraz numery seryjne tego urządzenia, a także cztery takie gumki, które mają zapobiegać po prostu ślizganiu i rysowaniu przede wszystkim się na stole, aby po prostu nie uszkodzić na przykład na szklanym blacie i nie porysować sobie go. Dysk przy tym wszystkim waży nieco ponad 230 gram, więc nie jest to jakieś bardzo ciężkie urządzenie w podróży. Tak jak Wam mówiłem na początku, wygląd tych urządzeń to sprawa drugorzędna. Najważniejsza jest jego pojemność oraz prędkość zapisu i odczytu. Dlatego teraz kilka słów o tym. Ale zanim o samych prędkościach i pojemnościach tego dysku, chciałem Wam powiedzieć, dlaczego jest tutaj zaznaczone for Mac. Jak wiecie, nie wszystkie dyski od razu są kompatybilne z naszymi komputerami Mac, dlatego trzeba je odpowiednio formatować. Natomiast kupując ten dysk, macie od razu już go sformatowanego. Nie jest to może jakaś trudna operacja samemu sobie go sformatować, ale jeśli jest możliwość od razu kupienia sformatowanego, to dlaczego nie, jeśli ktoś po prostu na przykład nie chce się z tym bawić. Dlatego ten dysk od razu po podpięciu po prostu bez żadnego dodatkowego oprogramowania będzie działał z waszym Maciem. Natomiast jeśli chcielibyście go użyć na przykład z Windowsem, musicie go przeformatować na odpowiedni format. Dodatkowo fajnym atutem tego urządzenia jest to, że przez to, że jest już przygotowany pod Maca, macie możliwość stworzenia z niego tak naprawdę Apple Time Machine, czy tej Time Capsule, dzięki której będziecie po prostu robić sobie na bieżąco kopię zapasową waszego komputera. Pojemność tego dysku to 2 TB, więc naprawdę trochę plików tutaj się zmieści, natomiast odczyt i zapis jest na poziomie około 110 MB na sekundę, więc jest to naprawdę przyzwoity wynik. Fajne jest też to, że producent zapewnia 3-letnią gwarancję na te dyski, więc jeśli mielibyście z nim jakiś problem, to macie naprawdę trochę czasu na naprawienie go. Ze strony producenta Western Digital możecie pobrać sobie oprogramowanie, dzięki któremu będziecie mogli zaszyfrować ten dysk oraz ewentualnie wymazać z niego wszelkie dane, tak aby nie trafiły w niepowołane ręce. Według mnie dysk nie jest drogi ze względu na to, że kosztuje nieco ponad $90, więc to jest naprawdę bardzo przystępna cena, jak za tego typu jakość. Jedyne, co tak naprawdę przeszkadza mi w tym dysku, to to, że jest bardzo mała różnorodność kolorystyczna. Możecie go kupić w zasadzie tylko w tym kolorze czarno-srebrnym, niestety nie ma innych kolorów na wyposażeniu. I to było w zasadzie na tyle. Jeśli macie do mnie jakieś pytania bądź do tego dysku, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem. Ja dziękuję firmie Western Digital za użyczenie tego sprzętu do testów. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!